Krzysztof, jest mi zimno, idę sobie do domu, o!
Nie ma tak łatwo, droga Agnieszko. Mamy tutaj 20 stopni, także polecam ciepłą herbatkę w kuchni i do roboty.
No, jednak mi się nie udało dzisiaj. Witajcie na kanale ponownie, jest ze mną Krzysztof, więc będziemy rozmawiać o kadrach i płacach, a dokładnie dzisiaj o temperaturze, jaka może być w biurze, bo skupimy się na biurze. Jak to właściwie jest, Krzysztof?
No jest chłodno dzisiaj, tak jak sama powiedziałaś, jest 20 stopni. Natomiast nie uprawnia to nas do pójścia do domu, bo kodeks pracy jak gdyby tutaj przewiduje minimalną wartość temperatury pracy w biurze, podkreślmy. Jest to 18 stopni Celsjusza, my mamy dzisiaj 20, więc spokojnie naszą pracę możemy wykonywać, pijąc oczywiście częściej herbatę, natomiast ważne jest, że 18 stopni Celsjusza to jest ta granica, o której mówiliśmy. No i pracodawca, chcąc zaoszczędzić na ogrzewaniu, no nie może jak gdyby dopuścić, że ta temperatura w biurze spada poniżej 18 stopni Celsjusza. Także tutaj musimy to mieć na uwadze, pracodawcy muszą właściwie to mieć na uwadze. Natomiast co dalej? Co dalej z temperaturą 18 stopni Celsjusza? Może być coś takiego, że spadnie temperatura poniżej 18 stopni Celsjusza, ale wtedy nie ubieramy się i nie wychodzimy, tylko zgłaszamy pracodawcy taki proceder.
No bo różne rzeczy mogą się zdarzyć, prawda?
Dokładnie, dokładnie tak. Także idziemy, zawiadamiamy pracodawcę, że istnieje taka sytuacja, jest to niezgodne z kodeksem pracy, z przepisami. I co? No i czekamy na rozwój wypadków. Jeżeli tutaj ten rozwój wypadków nie pozwoli na uzyskanie temperatury 18 bądź powyżej, krótko mówiąc, idziemy do domu i pracodawca musi nam zapłacić wynagrodzenie za ten czas, który byśmy jak gdyby poświęcali na pracę. Natomiast jak gdyby z formalnego punktu widzenia my nie mogliśmy świadczyć tej pracy ze względu na temperaturę w biurze. I tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o minimalną temperaturę w pracy.
Czyli pamiętajcie o tym, że warto jednak najpierw porozmawiać, no bo awarie się <laughs> zdarzają wszędzie, prawda?
Zdarzają. Szczególnie w poniedziałki.
Tak, szczególnie w poniedziałki to już na różnych polach się zdarzają. A co jeśli chodzi o maksymalną temperaturę? Czyli czy to kodeks też tak coś określa?
No tutaj ustawodawca nie jest już na tyle precyzyjny jak w przypadku temperatury minimalnej. Ustawodawca określił temperaturę maksymalną, ale dla pracowników tak zwanych młodocianych jest to 30 stopni Celsjusza.
No i wydawałoby się, że dla pracowników innych, nazwijmy to tak, poza grupą młodocianych, też to jest taka granica jak gdyby zdrowego rozsądku, że tą temperaturę rzeczywiście do 30 stopni Celsjusza możemy wykonywać w biurze, podkreślmy, tak?
Tak się przyjmuje generalnie. Tak, tak.
Jeżeli mówimy tutaj jeszcze o wysokich temperaturach i coraz cieplejszych latach, warto zwrócić na uwagę również, iż w przypadku temperatury powyżej 28 stopni Celsjusza pracodawca zobowiązany jest zapewnić pracownikom napoje chłodzące.
Także takie macie prawa, ale pamiętajcie, żeby zawsze rozmawiać, bo to <laughs> różne rzeczy się zdarzają, a te wysokie temperatury na zewnątrz no też gdzieś tam winą pracodawcy nie są i zwykle tak jest, że jednak no, robi się wszystko, żeby zapewnić te dobre warunki pracy.
Przede wszystkim rozmowa. Dokładnie. I co, zrobiło Ci się cieplej?
Od razu.
Super.
<laughs> Bez herbaty. <laughs> Dzisiaj Wam dziękujemy, zapraszamy na kolejne filmy i subskrybujcie koniecznie nasz kanał, bo wtedy będziecie na bieżąco ze wszystkimi informacjami.
Do zobaczenia.
Dzięki!